Partnerem kanału jest Lease for You, lider w branży leasingu konsumenckiego. Spełnij swoje marzenia o posiadaniu wymarzonego domu, nawet jeśli nie masz zdolności kredytowej. Lease for You, dom dla każdego.
Dobry wieczór, Natalia Kuźma, znajdujemy się na gali Klincz i jest ze mną Bartek. Powiedz mi, jak się czujesz?
Boli mnie głowa, boli mnie szczęka, boli mnie wszystko, <laughs> ale czuję się wyśmienicie, bo udało się wygrać. <laughs>
Właśnie widziałam, jak wyszedłeś, to miałeś tu całą salę po prostu, rzeszę fanów. Kto z tobą przyjechał?
To nie są moi fani, to są moi koledzy, przyjaciele i ludzie, którzy mnie wspierają na co dzień. Tutaj stoi mój przyjaciel, tak samo tutaj rodzina. Oni zawsze są ze mną, zawsze są w moim sercu, zawsze mi dopingują. Nawet gdy ich nie ma na zawodach, to ja wiem, że oni siedzą przed odbiornikami i krzyczą tak jak tutaj teraz na hali.
Która to była twoja walka? Czy już walczyłeś wcześniej? Czy miałeś okazję pojawić się na takim widowisku jak to?
Tutaj bije się trzeci raz, w tamtym roku niestety nie udało się wygrać, zabrakło trochę presji. W tym roku postawiłem czysto na presję, do przodu, musiałbym mnie gość zabić, żebym się zatrzymał i jak widać dało to efekt w postaci zwycięstwa.
Powiedz mi, jak ty się czułeś, jak już wychodziłeś do tej klatki? Bo właśnie jak rozmawiam z zawodnikami, to często jest tak, że wiesz, stresują się, jak wychodzą, przepraszam, <laughs> jak wychodzą do tej klatki, to jednak to jest taki stres, tak jak mówisz, presja, że no ktoś się po prostu totalnie wyłącza.
Ja to akurat nie mam czegoś takiego jak presja, bo zawsze wychodzę się dobrze bawić. Dzisiaj tutaj czułem przed wyjściem, że w końcu, bo okazało się już jak byłem dogrzany, że już wychodzimy, że licytacja i mówię, Jezus Maria, licytacja. I mówię, no i teraz trzeba 20 minut jeszcze czekać, a już byłem nastawiony na wyjście. Ale co, wyszedłem jak zwykle bez presji, narożnik, słuchać się rad. Dziękuję trenerowi Karolowi, trenerowi Rafałowi, trenerowi Kubie i Oskarowi za oczywiście przygotowanie. 2 tygodnie przed startem niestety złapało mnie zapalenie <coughs> krtani. Dostałem antybiotyk, ale no nie odpuściłbym tego wydarzenia, nie było opcji, nie? Musiałbym <laughs> ja zabić ta choroba, żebym tu nie wyszedł, <laughs> naprawdę. Naprawdę.
Czy słyszałeś swój narożnik dzisiaj?
Oczywiście, że słyszałem, zawsze słyszę swój narożnik, bo to jest tak, ja jestem zawodnikiem, który się słucha narożnika, ponieważ ja widząc z pierwszej osoby zawodnika często nie widzę tego, co widzi narożnik i jego rady są po prostu bezcenne, bo nieraz widzą luki, których ja po prostu nie widzę. Dzisiaj najbardziej bezcenna rada od trenera Karola to była bij w drugie tempo. Zaczep, odsuń, drugie tempo. I ta rada tak naprawdę przechyliła szalę zwycięstwa na moją stronę. Szczerze, dawno nie przyjąłem tyle w żadnej walce. Gość bił bardzo mocno, boli mnie cała szczęka tutaj od góry do dołu. Boli mnie wszystko dosłownie.
Ale powiem ci szczerze, że <laughs> cała rzesza fanów. Cała rzesza fanów.
Tak jest.
Powiem ci tak szczerze, że jak wyszedłeś, to wcale po tobie nie widzę. Zastanawiałam się, czy jesteś przed walką, czy po walce. Bo nie widać po tobie, nie masz jakichś takich obrażeń. Naprawdę dobrze wyglądasz, naprawdę dobrze wyglądasz i nie masz żadnych...
Chce pani poczuć? Tutaj.
Czuje pani? Krwiak tutaj pod policzkiem. Cała szczęka tutaj. Jestem, bo teraz nie widać tego. Jutro wstanę rano, będzie moje wszystko. Tu widzą całe siniaki, na pewno oczy będą popodbijane.
Przypominam, że teraz też na pewno jest adrenalina, emocje, to jeszcze trzyma.
Emocje jak na rybach. <laughs>
Powiedz mi, ile czasu trenujesz?
7 lat.
O, bardzo długo. A ile masz lat?
Słucham? 25.
To długo, bardzo długo. A teraz takie pytanie, jak wspominasz swój pierwszy trening i czy pamiętasz w ogóle ten pierwszy trening? Kto cię do tego zmotywował? Czy ty sam wstałeś i stwierdziłeś, że chciałbyś to trenować? Czy może jakaś, nie wiem, mama cię zaciągnęła na trening?
Pierwszy trening pamiętam doskonale, byłem wtedy przed lustrem u trenera Sebastiana Słonia, to było w klinczu właśnie 7 lat temu we wrześniu. Sam chciałem zacząć trenować. Jakoś tak mi zawsze chodziły te sporty walki po głowie. Miałem tam właśnie kilkanaście lat, mówię, dobra, trzeba iść, tak? Trzeba iść, po prostu spróbować. Jedna taka zasada, jedna taka rada dla osób, które właśnie chcą zacząć przygodę z jakimkolwiek sportem. Często jest tak, że dobra, ja idę z kolegą, ja idę z kimś tam, ja idę z koleżanką. Nie. Idziesz sam dla siebie, robisz to sam dla siebie, bo z perspektywy czasu wygląda to tak, że dobra, idę z kolegą. Kolega przestaje chodzić, ja przestaję chodzić, bo kolegi nie ma. Chcesz iść trenować? Przyjdź sam, przyjdź do klincza. Trenerzy są naprawdę super, jest bardzo fajna atmosfera, nie ma się czego wstydzić. Zapraszamy po prostu.
A jak oceniasz klincz?
<laughs> 10, 11 na 10. <laughs> Drużynowy mistrz Polski, drużynowy puchar Polski, wyniki mówią same za siebie.
Jaką masz radę dla początkujących? Jakbym na przykład ja chciała zacząć swoją przygodę. Jaką masz radę dla mnie?
Zapraszamy, trzeba przyjść. <laughs> Po prostu trzeba przyjść z dobrym nastawieniem.
Myślę, że ja wczoraj byłam...
Bez koleżanki. <laughs>
Myślam się. Ja wczoraj byłam na swoim pierwszym treningu, pierwszym, no bo kiedyś trenowałam, ale to było bardzo dawno temu. I wczoraj przyszłam na swój pierwszy trening MMA i powiem ci, że mam takie zakwasy, że nie mogę po prostu tak zrobić.
No, zakwasy to niestety na początku będzie nieodłączny element, że tak to ujmę, poobijane ciało, czy takie mikrourazy to po prostu codzienność, że tak to ujmę, na treningach. Ale co, dla mnie ten ból to już po prostu taka, bym powiedział, trochę nawet przyjemność, bo wtedy czuję, że żyję, czuję, że trenuję, czuję, że jestem w dobrej formie. Jak mi nic nie boli, jak nie robię nic 2-3 tygodnie, mnie po prostu nosi, muszę iść na salę i po prostu potrenować. No, wyżyć też.
A jakie plany na przyszłość?
Dzisiaj?
Nie, o sport.
Co? No
<laughs> Nie, no dzisiaj też możesz powiedzieć.
startować jak najczęściej, a dzisiaj wrócić do domu i zjeść coś dobrego i wyspać się. Tak jest. A jutro pójdę na spacer. Także tak to wygląda, nie?
Piękna niedziela.
Piękna niedziela.
W takim razie bardzo ci dziękuję za rozmowę i jeszcze raz gratuluję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję.